Jak zrobić więcej pasków, żeby było? Ktoś kojarzy? Dobra, nieważne. Już chyba sobie znalazłem.
Ej, to kto mi te macy podrzuci, bo jesteście na łódce, a ja jeszcze nic nie mam.
Idę. Stój.
Oddam ci je za godzinkę albo za dwie, jak tylko zrobię coś.
Nie ma spiny.
Ale to niech ktoś inny płynie, ja będę sobie makro ustawiał na myszkę.
Masz certyfikat?
Certyfikat mam, spokojnie.
Ja muszę też właśnie te skróty poustawiać, bo to jest dosyć ważne. Ja na działo.
Ktoś niech kieruje. Ktoś, kto pływał. A wiesz, którędyk? Tak jak przy...
Ej, chłopaki, a w ogóle jak się płynie przy brzegu, to oni mogą nas atakować, jeżeli to nie jest strefa wojną objęta?
A to Loniewski było płynąć tym statkiem.
Chuj go wie tam.
Płynę swoim. Jak coś, to ucieknę.
Chodź.
Jeszcze Kiciak.
Jeszcze kiciak biegnie.
Chodź, Leniowski.
Kiciak mi skoczy na ten, na harpuna.
Kurwa, dawaj na działo.
Aha, na gold.
Mhm.
Chodź Kiciak tutaj na działo wejdziesz. Znaczy na harpuna.
Na dwa płyniemy?
Nie, na jeden, no po chuj na dwa.
Dawaj, Loniu, bo ja będę awkował pewnie.
Co tu się dzieje,
Ale laga miałem, masakra.
No ja to samo.
Dobra, be right back, idę po kawę.
Wiesz gdzie płynąć całą wyspę? Łuki na je.
Dobra, wszystko ustawione. Jeszcze ten tom trzeba ustawić sobie. Kurwa, gdzie jest ta książka? Gdzie ty płyniesz?
No ja przepłynę ten, tak, na skos.
A.
Somi, czyli potrzebujesz 120 tych medali teraz, tak?
142.
142. W sumie jakbyśmy zebrali dzisiaj więcej osób.
A, dzisiaj jest to spokojnie do zrobienia. Dobra, ja jeszcze szybko.
Galeon leży.
<laughs> Kurwa.
To ja konia przyzywam. Dobrze się ustawił.
Gdzie? Mhm.
No.
Wpłyńmy w niego. <laughs>
Zabierzmy go, niech popłynie z nami, zobaczy.
No i tak nic nie zrobi.
Ma jeszcze czas, niech leveluje na spokojnie.
No.
On tylko płynie tutaj na ten... Gdzie wy płyniecie?
Ej, trzeci galeon budują.
Aha, tutaj na stos.
Nie. To matą, no.
No niech z nami płynie, no chodźcie.
Nie ma tam questa. Zabijmy Songa, jest poszukiwany.
Dobra.
Bądźmy bohaterami. To dobrze.
Kurwa.
Kto mnie połkuje? Marcin.
User left your channel.
Powiedz, Marcin, kurwa, zajęty jestem. Sławek, ty pociągający jesteś.
Odwal się w końcu ode mnie, pedale!
Jaki bidący.
User joined your channel.
Masz, poław się z tym rekinem.
Zjebał, <laughs> zjebał.
Noob. Report.
Fuck off. Osiołek matołek. Heńku! Przyzywam cię! Mój Heniek maluch.
Ej, zobacz na Lejońskiego.
A nie, Heńku, nie!
Co na mnie?
W sensie konia twojego. On tak w pewnym momencie już dosłownie fruwał.
Panuje.
Mój koniec epicki i tyle.
My horse is amazing.
<laughs> Look at my horse, my horse is amazing.
To jest złe.
Ja też w sumie mam 35 crime pointów. Niedługo będę poszukiwany.
44?
106?
A mi to te questy w Marion Pole, co można było sobie odzyskiwać.
Ale crime pointów? No to przecież ja sobie wyczyściłem do zera. Tylko potem była klepa i te sprawy.
Ej, rekin zjadł mi wilka.
Dobrze.
Co tu się dzieje?
Kurwa, nie mogę go odesłać.
To mi tam song oddasz paczkę, no nie?
Hmm?
Oddasz mi paczkę.
Nie, w sensie ja oddam.
W sensie ja oddam.
Nie.
No golda chcę.
To dostaniesz 2 golda ode mnie.
Od ciebie jeszcze? Okej. 2 golda.
W sensie z tego, że ja oddam tą paczkę.
No to nie, to jeszcze 2 golda chcę.
Ja oddam i dostaniesz te 2 golda.
Dawaj golda.
Daj 500 zł.
Idę sobie łuk kupić za 100 golda. Jeszcze 12 mi zostanie.
Burżuazja.
O, mogę drzewo posadzić. Ale duże.
Mam tymi polskimi gildiami. Dobra, ja na razie idę do tego, do kozaka.
Co?
Po co?
Na chwilę.
Śpiałeś?
User left your channel.
No i poszedł.
Znaczy, uprot.
Co?
Coś ale korzeń, root to korzeń, a up to góra, więc
Wykorzeniać.
No właśnie, wykorzenić.
prawdopodobnie masz zrobić coś na farmie.
Znaczy, wyrywasz coś i nie dostajesz z tego nic poza nasionami.
Uprut to znaczy, że jak jest jeszcze we wczesnym fazie ten, na przykład jakaś sadzonka, to możesz wyciągnąć z korzenia.
Tam chyba przed wejściem na farmę po lewej stronie było coś do wyciągnięcia w jakimś questie.
Powiem wam, że jakbym był gildią, która chce ludzi ograbiać z pieniędzy, w pierwszej godzinie stałbym tylko właśnie tam, że teraz płyniemy i czekał na takich nubów jak my.
A jak takich nubów jest dużo?
Takich nubów jest 7.
To jak napierdolimy.
Ja mam kanon, to możemy napierdalać.
Ja wezmę ten jeszcze. Harpuna jedna.
O kurwa, to było fartowne.
Zrzucę go, zrzucę go, <laughs> zrzucę go.
Ej, stój, stój, samobieżny, stój, stój.
Kto mnie zepchnął?
Kurwa.
Nie.
Okej, na pokładzie.
Go, go, go.
Fuck yeah. <laughs> Na ciele stoi.
User joined your channel.
Bo ja stąd zrobiłem salto do tyłu i na ten dziób skoczyłem.
Czekaj, czekaj, bo może to rozjebiemy.
Nie.
Możemy rozjebać.
Dobra.
Możemy, możemy!
Owal to Nie, płyniemy dalej, nie ma sensu tracić czasu.
Ktoś już próbował, ale zobaczmy, ile czasu z tym zeszło.
Nie, nie, nie. Dostaje 7 damage'a co każdą... Zobacz. Możemy to najebać, no. Poczekajcie, no najebmy temu. Tylko się jeszcze przekręć, no przekręć. No właśnie, czekaj kiciak, ej, poczekaj. No chuj.
Sorry, ziomeczku.
Macy, ej! To są macy, fragmenty, bierz tam.
Bierzemy, bierzemy.
Zbieramy. Lumber, no?
Na to wygląda.
Log.
Nie, tylko no jest ten. Znaki są za to, że zarąbaliśmy to.
O, trzy logi żem zebrał.
No, siemka.
Nie ma.
Yo. Weź, Jaśko, dalej mikrofon.
Ej, ej, wyłączcie echo, bo macie włączone.
Nikt nie ma echa.
No.
U mnie wszyscy macie.
To
To masz
Więc
widocznie
zjebane.
Po pierwsze...
wzięliśmy.
pogrzebcie coś w mikrofonach, bo może na TS-ie macie inaczej ustawione.
Każdy, co nie?
No, to sprawdźcie.
No nie.
Wiesz co, tylko ty słyszysz tutaj jakiś problem.
No właśnie.
No, sorry, ale przed chwilą byłem w imię Gildii Final Fantasy, graliśmy i wszystko było normalnie, więc...
Dokładnie.
Ale u nas wszystkich jest dobrze, no.
No właśnie, nie rozumiem, o co ci chodzi, bez kitu.
Nie, no teraz lepiej.
<laughs> A nie, nic nie ruszamy.
Przed chwilą, nie, sorry, przed chwilą mieliście echo.
Zmień dealera. Zmień dealera.
Po pierwsze, dalej mikrofon.
Uwierz mi, że mam daleko od siebie mikrofon. Masz może czułość, może masz czułość za mocno ustawioną.
To jeszcze dalej.
Ale nie, on zawsze tak mówi.
No właśnie.
Każdy ma. <laughs> Za mocno ustawione. No.
Uwierz mi, akurat na TS-ie potrafię ustawić mikrofon, więc mam idealnie.
Chuj, idealnie.
Naprawdę.
Dobra, Songu, wyłącz już tą muzykę.
Ja wyciszyłem, pizdu.
<laughs> No. Jak się ją wyłącza?
Nie możesz.
Muta daj. <laughs>
User was moved out of your channel.
Tak, Radio Z Chill Out.
O, wyjebałeś go.
Mhm. Tam dwie osoby na rekrutacji siedzą.
A nie możemy tego Poczekajcie, zaraz będziemy ten na miejscu, więc... Ten...
Kamieniem.
Ja mam kamienie.
Kamień i lecimy od razu drugi raz.
Od razu.
Ja mam 3 kamienie jeszcze.
Bez żadnego pierdolenia.
To co, Songu, dasz mi jeszcze trochę maców? Ja ci oddam wszystko za godzinkę.
Jeszcze Songowi mówi, że Song mu dawał, no ja nie wierzę.
Oj tam, oj tam.
Jesteśmy na morzu. Ej, tam jest... Ja tu muszę przyjść, to jest krater pod nami, zobaczcie. Lawa.
Możemy iść na Krakena, tam. Jest przy oddawaniu paczek Kraken.
Tak, tylko że to jest questowy kraken.
No i co z tego? No teraz Seabagi.
Nie tykać, nie tykać.
Nie ma songa teraz?
Pewnie nie.
Ktoś właśnie robi echo i prawdopodobnie jest ten music box czy coś tam.
Wywalony jest.
To wyjebta tego music boxa i...
Jest już wywalony, jest już wywalony.
Wywalony jest.
No.
Ile zebraliście drewna z tego
User joined your channel.
Okej, już jestem.
doku?
No teraz wszyscy ludzie zaczęli się pojawiać, więc muszę wszystkim teraz rozdawać te.
Ja zebrałem 4. No tak, no przecież.
Umiesz? Dobrze rozdajesz?
Co?
Rozdajesz na ArcheAge'a całego?
Tak.
To dobrze. Uprawnienia na TS.
User left your channel.
Songu, pożyczysz mi jeszcze na dwie paczki?
Co paczki? Powtórz, kiciak.
Na dwie paczki.
Co dwie paczki?
Czy pożyczyłbyś mi maców?
No nie wiem, jak mówisz, że Song ci dawał, to ja nie wiem, czy ci mogę ufać. Światło zaświeciłem.
Nie, jesteśmy widoczni.
Oświecenie.
Dzisiaj stawiam 24 farmę.
24? Jak?
Bo mam reckę.
Farmhouse'a.
A! No, też bym sobie postawił, tylko merchant shipa zbieram.
Ale ja wiesz, ja to stawiam na klatki, żeby postawić sobie klatki.
Postawić?
Klatki.
A ile kosztuje farmhouse?
Nieopłacalna ilość materiałów. A nie wiem. Ja, tak jak mówiłem, zbiorę właśnie dzisiaj, robię 24 teraz. Stawiam, jak dobiję do 10 tysięcy tam craftinga, to właśnie wstawiam klatki, będę miał po prostu jakieś materiały będę zbierał, co przyspiesza statek i tak dalej.
To fajno.
A.
No tam kozak chce, żebym mu pomógł z tym, bo nikt nie ma u nich tyle.
Bo tam potrzebują pewnie
Coś zwolniliśmy? Jakieś chyba lagunie są.
Uwaga, łupina.
Gdzie?
Za nami.
Kurwa, gdzie za
Spoko, kiciak.
Daniowski.
Łosio mi wyskoczy. Jak się rozbrykał, nie?
User joined your channel.
Może nabiję sobie expa za bieganie.
Dalej jeszcze płyń, płyń.
Prosto przed ciebie. Ile tam materiałów masz?
Ja?
Na te paczki, na
User joined your channel.
300 jajek jeszcze i 780 mięsa.
Ej, Łódka, łódka.
Siema.
Cześć.
Jakiś... Nie, bez żadnego tego outfitu.
Zieloni czy czerwoni? Podpłyń.
Zieloni.
Dobra, no to olewamy. Mamy swoich nie bić. Możemy niszczyć budynki, ale swoich nie bijemy.
Łe. bez powodu.
Taki był Wczoraj rozkaz od Gromiego. nie pasi, Idziecie do Gromiego i ten.
Ale bez powodu.
I z nim wyjaśniacie.
Słyszycie? To poczekaj, ile ci tam mówisz? 300 jajek zostało? Z tego wszystkiego?
Komu? Kloniewskiemu?
No.
A nam jeszcze ile na paczki zostało, no bo my jeszcze potrzebujemy 105, 100, 142...
30 paczek.
No. Czy zależy, czy ja będę krawcił, bo jak ja będę krawcił, to będzie jeden więcej.
Ty będziesz musiał krawcić. Dlatego też nie wydawaj na goldowe, tylko po prostu wiesz.
No jak ty będziesz krawcił, no to 30 razy 60 myślę pomnożyć razy 2, nie? Później tam.
Potrzebujemy jeszcze ile? 142, prawda?
Czy, czekaj, 100...
45 paczek powinno pyknąć. Dobrze liczę? Nie.
Razy 4 licz.
Czekaj,
nie, za jedną paczkę 4. 142.
4 razy 3 to jest 12, czyli 30 paczek to mamy 120.
22 jeszcze 22, 6, 36 paczek musimy przewieźć. Jeśli będę ja robił i oddawał.
36 paczek.
A to jest jeden trade run, no jak się całą...
Dwa trade runy. Dwa trade runy. Musimy to ogarnąć dzisiaj.
Ale no, chodzi mi o to, jakby cały outfit poszedł, to to był jeden guild run. Tylko no, dopiero później.
O 20 mamy zebranie.
Prawo, prawo, prawo.
musimy obgadać Większość.
Tam jest statek na lewo, nie wiem, czy to jest NPC-ów. Lewo, na lewo. Zobacz, tam
W oddali.
To nie byłby gracze, bo nie wyrenderował się z takiej odległości.
User left your channel. User joined your channel.
O, oni po koreańsku dalej. Dobra, czekam, wszyscy dają mi. Rzucamy ten. Rzucam portal.
Co to jest za statua?
Ty, no nie widziałem jej.
Nie było jej wcześniej.
No ta.
To pewnie jakiś quest jest. Dobra, wszyscy oddali?
Ta, stawiaj portal.
Nie, jeszcze Leniowski.
I aha, i odwołajcie statek.
To jest chyba Enjoya statek. No.
A co, on awczy, czy go wywaliło?
Leniowski, nie wiem, chyba... Zobacz. Poczekaj, Enjoy, stój! Poczekaj.
Czego, jak ja idę farmić od razu za ten czas.
A, no to chuj, to mogę postawić, on sam wróci.
To mnie wyrzuci.
I tak zaraz mamy ten... Zebranie.
Ej, to zanim on wróci, to ja polecę po
Royster
pojawią.
matce.
Royster Camp? Royster Camp?
Miało być, ale zobaczymy, ile będzie osób. Bo chcę, żeby była większość.
Jest Leniowski, dobra, nie czytaj.
Jestem.
Ile, Leniowski, ile tam masz Na paczki?
20.
Co mam?
Maców na paczki.
300 jajek i 750 mięsa.
User joined your channel.
Siemanko.
To na 10, siema, to na 10 paczek masz.
Cześć.
Jezus, co tam panowie?
Paczki. Dobra, Royster Camp, tak?
Sorki, ja dopiero z roboty wróciłem.
Nie Royster Camp. Dupa już.
Cześć, Recio.
Nie Royster? Gdzie?
Ja już ci mówię.
Nie, Royster Camp.
Nie,
Dobrze mówię, Royster Camp.
ale lecimy na kolejne paczki, no nie?
Siema, siema.
To nie Royster Camp.
Kto to mówił?
A to kolejne, jak idziemy na paczkę, to tutaj.
To jest Lakton. Lakton jest bliżej.
Jak jest już 20 godzina prawie.
Dobra, niech najpierw
Kto to mówił do mnie?
Nie jest 20, ej.
się pojawią fajnie i zaraz będziemy gadać.
Dobra. Skakiwać.
Raku,
Ej, to mogę pójść pozbierać macy, czy czekać już przy paczkach?
twój sposób naprawdę jest dosyć fajny, więc wytłumaczysz też niektóre rzeczy, ok? To, co myśmy wczoraj gadali.
Ja?
Twierdzam, że to, co mówiłeś, będzie najlepsze.
To znaczy?
Zaraz się wszystkiego dowiecie.
Ale o czym w ogóle mowa?
Teraz chwila przerwy widzę, więc spoko.
O tym, jak nasze CP będzie działało.
Dostałem kryta. Ja kryta dostałem.
Bo nasze konsparty będzie się składało z 20 osób.
Mhm.
Formalnie jesteśmy CP4 i CP5, a nieformalnie jesteśmy 20.
Co?
Czyli jeden
Ale mnie boli
Enjoy.
konsparty.
kręgosłup. Nie wiem czemu. Zrobiłem za dużo serii może.
Enjoy.
Klepę. Co?
Gromik czy jeszcze coś ciekawego mówił, jak mnie nie było?
Poza tym nic. A czy byłeś przy tym, jak czytałeś ten? Regulamin?
Regulamin. Jak już tłumaczyliście ostatnie chyba dwa punkty, to mnie nie było.
No to tyle, aby. To nie było nic takiego już.
To teraz już nie lecimy na ten trade run, bo nie mamy chyba czasu, bo zebranie będzie.
Jakie zebranie?
Zebranie nasze u nas tutaj.
A.
Więc teraz powiem tak. Mam już 20. Czy jeszcze nie?
Jeszcze nie.
3 minuty masz.
Przygotuj się mentalnie.
Mamy.
Masz.
Dajcie mi się zalogować.
Spoko.
Jakiś marcepan się pyta, ile mamy ludzi w gildii.
Ponad 80.
90 coś w tej chwili.
90 parę. Napisz 100.
Jak tak dalej pójdzie, to może będziemy jakąś znaczącą gildią na serwerze.
A nie jesteśmy?
Dostał dwa.
Dacie mi 2 minutki, równe 2 minutki.
Spok.
Dobra. I tak jeszcze czekamy, jak będzie większość.
Bo muszę iść do kuchni na chwilę.
Dobra, idź.
Ej, widziałem gościa z Fairy Tail przed chwilą.
Idź, idź, nie marudź.
Myślałem, że oni się rozpadli.
Niby się rozpadli.
Kto? Kto się rozpadł?
Fairy Tail na 9. poziomie przebiegł obok mnie.
Fairy Tail, oni przeszli na Raventaila.
Raven Tail.
Dobra, jestem.